Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, na samym wstępie chciałbym bardzo szczerze i serdecznie przeprosić. No przyznam szczerze, nie pomyślałem, wręcz zapomniałem. Zapomniałem, moi drodzy, że teraz trwają święta, a ja na okres świąt zapowiedziałem wam maraton z Hellcrafta. To chyba nie jest do końca dobry pomysł. Poza tym chciałbym sobie, moi drodzy, przez okres świąt sam odpocząć od nagrywania filmów, bo boję się, że wkrótce mogę się wypalić, a to chyba nie byłaby dobra wiadomość. Dlatego, moi drodzy, wiecie co? Na razie maraton z Hellcrafta przekładamy. Po świętach od razu z nim polecimy, a przez najbliższe dwa dni ja bym sobie odpoczął. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe. Przy okazji, moi drodzy, brakuje jeszcze około pięćset subskrypcji w momencie nagrywania tego materiału do dobicia trzystu dziewiętnastu tysięcy na kanale. Jeżeli ogląda to ktoś, kto nie subskrybuje, a podobają mu się moje filmy, niech zasubskrybuje. Najwyżej po jakimś czasie, jeżeli mu się nie spodobają moje materiały, odsubskrybuje. No i po prostu nic nie straci, a zyskać można, myślę, wiele. A teraz, moi drodzy, zapraszam was wszystkich do oglądania. Pewnie zastanawiacie się, co ja tutaj robię na tej wysokości. No, uciekłem przed hoglinem, jak widzicie, bo ten skurczybyk próbuje mnie zaatakować. No ale dobra, mam przy sobie zapalarę? Nie mam, mam jedynie Fire Charge'a. No dobra, powinno to wystarczyć. Muszę zeskoczyć i uciekać, moi drodzy, jeju. Zapali się? Zapali, dobra. A teraz muszę go a, tutaj dosyć mocno obić. Kurde, dawaj, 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 gin, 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 gin. Jak z bossem. <laughs> Dobra, mamy siedem kolejnych pork chopów, świetnie. Moi drodzy, moi drodzy, jeżeli mój głos dzisiaj będzie nieciekawy, to was też bardzo serdecznie za to przepraszam. Jeden odcinek przeprosin. <laughs> Ale powiem szczerze, dopiero niedawno wstałem, bo generalnie ten odcinek miałby nagrany, mia-, miał być nagrany wczoraj i dzisiaj rano opublikowany, ale wczoraj wieczorem, tuż przed nagraniem odcinka, no dosłownie położyłem się na pięć minut i obudziłem się właśnie rano i to nie rano, tylko dosyć późno rano, bo ostatnio bardzo mało spałem i chyba mój organizm potrzebował się troszeczkę zregenerować i dłużej pospać. No jestem na siebie wściekły, no ale cóż, no przepraszam, mam nadzieję, że mnie za to nie, nie ten, nie nakrzyczycie mnie, na mnie za to. <laughs> Natomiast, moi drodzy, dzisiaj, co dzisiaj bym chciał zrobić? Chciałbym dzisiaj zrobić farmę hoglinów. Yy, przynajmniej taką tymczasową, no bo jedzonko w tej chwili dla mnie będzie bardzo tutaj ważne. W tym celu potrzebuję ogromnej ilości właśnie tych grzybków, mm, ale na dobrą sprawę chyba to nie muszę ich tutaj sobie zbierać ręcznie, bo przecież mamy od jakiegoś czasu w Minecraft mechanikę wyrastania sobie tych grzybków, oczywiście poprzez kliknięcie mączką kostną na nylium. A jeżeli chodzi o mączkę kostną, no to praktycznie jej nie mam. A może mam? <laughs> Przecież ja mam tu blisko, moi drodzy, przecież Soul Sand Valley, więc ja sobie troszeczkę tych bloków kości pozwolę sobie zdobyć i za chwilkę tych grzybków sobie odrobinkę pofarmimy. Nie wiem, ile będę tego potrzebował, może z pół Może stack, nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Tyle ile będę miał, tyle zużyję oczywiście na rozmnażanie. I też inna kwestia, którą ostatnio y, sobie tak pomyślałem i nie jestem pewien, jak to będzie działało. Mianowicie, jak to jest z hoglinami rozmnożonymi, bo przecież hogliny to raczej mają mechanikę mobów agresywnych, nie? Jak one się zespawnują, to one się po chwili też potrafią zdespawnować, co będzie bardzo problematyczne w farmie. Mam nadzieję, że chociaż rozmnożone hogliny będą cały czas w tej farmie były, a nie, że znikną po jakimś krótkim czasie. Jeżeli tak, to, to wtedy farma nie będzie miała sensu. Jeżeli wy też, moi drodzy, nie wiecie, jak to działa, no to będziecie mogli się po dzisiejszym odcinku tego dowiedzieć. Chociaż ja jestem raczej, powiedzmy, troszkę sceptycznie nastawiony, ale jest nadzieja, jest nadzieja, że to wszystko będzie dobrze działało. Dobra, tutaj mamy hoglina. Raczej go wykorzystam właśnie do farmy, więc nie będę go zabijał. Tamtego też w sumie mógłbym wykorzystać do farmy, ale no wiecie co, moi drodzy, no on był już, że tak powiem, <laughs> zbyt na wolności, więc on by mi tutaj przeszkadzał przy tworzeniu chociażby zagrody i właśnie takim równaniu terenu, więc musiałem je zabić, tak samo jak tego młodego będę musiał sprzątać. Ach, skurczybyk, próbuje mnie tutaj... Ach, dobra, nieważne. Wiecie, do silniejszych się nie podchodzi. <laughs> Spoko. Yy, moi drodzy, też powiem wam szczerze, że w jednym z kolejnych odcinków, może nawet w kolejnym, czyli pewnie po tej dwudniowej przerwie, to sobie byśmy poszli, poszukali jakiejś twierdzy, z nadzieją, że znajdę diamenty, bo diamenty mi się mega przydadzą oczywiście już na chociażby diamentowy kilof, bo o zbroi diamentowej i netherite'owej ja tutaj nie będę marzył, ale kilof netherite'owy jak najbardziej. Ojej, kolejny mi tutaj zdechło. No i właśnie poszlibyśmy sobie, moi drodzy, troszeczkę poszukać jakiejś twierdzy, bo też zaraz wam powiem, że gdzieś tutaj się zacząłem kopać troszeczkę przed siebie, też w nadziei, że znajdę gdzieś twierdzę. O, dokładnie tutaj ten tunel ma jakieś trzysta kratek i niestety jedynie gdzie dotarłem do, do, to do kolejnego biomu e, tej doliny bazaltowej, delty. Więc no cóż, tam raczej nie będzie żadnej twierdzy, chyba że dalej jeszcze musiałbym się kopać, ale szczerze mówiąc mi się nie chce, więc następnym razem pokopiemy się albo w tym kierunku, albo w tym, albo w tym. Nie wiem, zdecydujemy jeszcze, w którym kierunku się pokopiemy i może wtedy gdzieś jakaś twierdza nam się trafi. A dlaczego do twierdzy? Bo moi drodzy, tam jest szansa oczywiście na siodło. A jak już będę miał siodło i Stridera, to moi drodzy, cały Nether stoi przede mną otworem, że tak powiem. I super. I wtedy będziemy mogli sobie naprawdę na dalekie dystanse podróżować. Okej. Tu już prawie jak widzicie teren skopałem, więc pozwolę sobie z jakichś tutaj resztek drewno, ile jakieś, jakiekolwiek tutaj drewno mam, to zrobię sobie zaraz tutaj, moi drodzy, zagrody. Yy, no biednie, nie? Bardzo biednie. Okej. Musimy zrobić sobie, no ale nawet nie mam drewna na patyki. Tu mam troszeczkę desek. No dobra. Coraz ciężej, moi drodzy, coraz ciężej, ale zrobię sobie kamienny toporek. Ciach, no i tutaj troszeczkę tego drewienka sobie e, wydobędę, zniszczę. Chociaż drewienka, ja to będę nazywał drewienkiem, chociaż poprawnie na to powinno się mówić e, blok grzyba, nie? No ale to jest taki blok drewnianego grzyba, więc... Ajajajajaj, niech każdy mówi jak mu wygodnie, ja będę mówił na to zawsze nederowe drewno i wątpię, że kiedykolwiek będę <laughs> mówił na to inaczej, bo to jest takie wygodne w miarę, takie intuicyjne. No skoro możemy robić z tego drewniane wyroby, no to ciężko to nazwać nie drewnem, nie?
No ale w Minecraft nazywa się to stem, czyli właśnie ta nóżka grzyba jakby, więc... No jest to dosyć pokręcone. No ale cóż, to jest Mojang. Mojang lubi często właśnie komplikować proste sprawy, jak chociażby, zobaczcie, ostatnio został dodany nowy mob Zoglin. To jest najnowszy mob bodajże, tak, najnowszy mob, czyli wersja zombie y, Hoglina. No ale na dobrą sprawę, czemu Zoglin? Mógłby on się po prostu nazywać Zombiefield, czy Zombifield y, Hoglin. Albo tak na dobrą sprawę y, pigmeny powinny się nazywać y, Piglony? Nie wiem, nie mam pojęcia. Zom, zomglony? <laughs> Nie wiem, ludziska. Moim zdaniem Mojang jest strasznie niekonsekwentny w kwestii nazywania mobów. Mogliby zdecydowanie e, lepiej to przemyśleć. Okej, mamy tutaj pierwszego Hoglina, Zoglina. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, Hoglin. Hoglin, jeszcze nie Zoglin. <laughs> Gdzieś go tutaj, moi drodzy, yy, stenteguję. I potem będę musiał na szybko stawiać tutaj te... O, schował się, czekajcie, może mnie nie widzi. Spoko, nawet lepiej, dużo lepiej. I dobra, to nie będzie na razie wielka zagroda, bo mnie na wielką na razie nie stać, jak widzicie, jeżeli chodzi o ilość mm, tych y, płotków. Tutaj raz, dwa, trzy, no nawet nie skończę tej zagrody. To musi być szybka akcja, moi drodzy, chyba że mnie nie zauważy. Dobra, nie widzi mnie. To znaczy, że jest dobrze. Pyk, pyk. I tutaj jeszcze troszeczkę płotków. Świetnie. Tak. No i dobra, na razie tutaj zrobię y, duży otwór. No i wtedy Hoglin tutaj wejdzie. Przynajmniej jeden. Chodź, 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 chodź. To będzie ciężka akcja, moi drodzy. To jest, będzie ciężka akcja, ale ma szansę się udać. I zamykamy, zamykamy, zamykamy. A kurde, skurczybyk, mądry jest. Nie taki głupi, jak myślałem. Dobra. Dobra, Enderman nawet tam wszedł. Uuu. Stój, stój. O kurde. <laughs> To nie będzie takie łatwe. Czekajcie, tu mam pork chopa. Tam jest drugi hoglin. Okej, to zaraz sobie go sprowadzimy. No co? Patrz, jaki pyszny grzybko. A kurde, kurde, chyba już nie wyjdzie. Chyba już nie ma szans wyjść, bo tylko jednak... Tak, zabudowałem, myślałem, że tylko jeden płotek postawiłem, aż trzy postawiłem. Ja pierdzielę, co za emocje. <laughs> Świetnie. To zrobimy coś już prostszego, moi drodzy. Zrobię tutaj coś w ten deseń i to mi powinno pozwolić wyskoczyć aż tam daleko. Będą mnie te moby biły, ja o tym wiem doskonale, no ale cóż, mam nadzieję, że chociaż no jeszcze zbroja mi nie zdechnie za bardzo. Okej, tu idzie Hoglin, ja muszę zakręcić, obkrążyć go i spoko, będzie, musi być git, moi drodzy, musi być git. Woohoo! Nie, nie, za wcześnie, Jesus. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. O jeny, moi drodzy.
No nie wbiegł! Ja pierdykam. Mm, dobra, będę musiał tu wpaść niestety do zagrody, moi drodzy. Ja! <laughs> Kurde, jaki fart. Dobra, jest spoko. Jest mega spoko, moi drodzy. Kurczę, gdybym miał name tagi, oczywiście od razu bym je nazwał. No ale no nie bardzo mam jak, nie mam name tagów. No i co jakiś czas tę farmę oczywiście będę sobie powiększał, moi drodzy. Mm, nie wiem, pewnie się okaże, że ona będzie mniej więcej aż dotąd tutaj, jeżeli chodzi o płotki. No ale cóż, zależy mi, jak, żeby mieć jak najwięcej tych hoglinów. No i dobra, teraz potrzebujemy mnóstwo tych grzybków, więc ja te dwadzieścia bloków kości sobie zmienię na mączkę kostną. Też sobie poniszczę te, to są rootsy, tak? Czyli korzenie dokładnie. No i tego jednego grzybka wezmę. No i klikamy. Mm, bez grzybka niestety. Jest jeden grzybek, spoko. Oj, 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 oj. O, teraz aż dwa grzybki poszły. Gdzieś tutaj sobie do paska szybkiego wyboru wezmę, moi drodzy, te grzybki, żebym widział, ile ich mam. Jak widzicie, mam ich pięć, sześć, spoko. I teraz dwa naraz dostanę. Mm, kurde, zgadłem. Dobra, teraz żadnego nie dostanę. No, a teraz aż trzy będą. Nie, pomyliłem się tylko o dwa. Dobra, nie jest źle. To już mamy dziesięć prawie. Nie, mamy dziesięć, spoko. No, tu nawet, tu nawet niebieski wyrósł. Oczywiście one niebieskiego się boją. Dlatego też ja tak sobie pomyślałem i super, że dostałem właśnie ten niebieski. Tylko co bym mógł wrzucić, wyrzucić? Wszystko w miarę przydatne się wydaje. Hmm, no dobra, co mogę powrzucać, to powrzucam. Ciach, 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 ciach. I dobra, niebieskiego grzybka, którego chyba odłożyłem właśnie, tutaj jest niebieski. Dam na środku tej zagrody, wtedy one będą od niego uciekały do, do brzegu. Oj, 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 proszę mnie nie bić. Nie bij, nie bij! Kurde, skurczybyki są naprawdę mocne. Dobra, ja ich tutaj próbuję, spróbuję rozmnożyć, ale to dopiero zaraz. W ogóle mam te cząsteczki włączone? Nie, wszystkie. A, dobra, jeden. W ogóle tutaj stonecutter nam powstaje, nie? I co, mamy małego hoglina? Dawaj, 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 dawaj. Jeny, co to za tutaj nam wzorek powstaje, zobaczcie, moi drodzy. <laughs> Z tych uszu. Dobra, mamy pierwszego małego hoglina. On niedługo powinien oczywiście sobie podrosnąć, a my będziemy mogli sobie dalej hodować jedzonko. No i dobra, powiem szczerze też mam nadzieję, że naprawdę te moby mi nie będą znikały. Jeżeli będą, to troszkę problem, jeżeli nie, to super. Wręcz fantastico. O, mamy dwa kolejne hogliny i ja bym sobie je bardzo chętnie tutaj sprowadził. Problem jest taki, że ja nie mam za bardzo co jeść. I jak mnie znowu obiją, no to będę miał mały problem. Hmm. Spróbujemy, spróbujemy. Jak nie, to stworzę tutaj bardzo prosty mechanizm, który będzie powodował, że te moby będą tutaj wpadały. A one od niebieskiego grzybka uciekają. Dobra, dobra. No to jak uciekły, to ja na szybko spróbuję ten mechanizm zrobić. Tylko znowu potrzebuję do tego trapdory, których raczej przy sobie nie mam. Więc najpierw też wezmę netherrack i tych trapdorów kilka zrobię. No tak z osiem sztuki będzie gitarka. Spoko, tylko proszę mnie jeszcze nie atakować. Dajcie mi chociaż z dwie minuty, dobra, hogliny? Dwie minuty, dwie minuty! Dobra, tu jest chyba gdzieś niebieski grzyb, nie ma. No to muszę tego niebieskiego grzyba sobie gdzieś tutaj Yy, dać, szybko, szybko. Cio, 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 cio. Uciekać. Wąt! Wąt mnie stąd! <laughs> Dobra. I to będzie bardzo proste, ale powinno działać. Musi wręcz działać. Zrobię sobie właśnie tutaj ten mostek, moi drodzy. Bardzo podob-, podobny system jak tutaj. Yy, I tak, tutaj damy trapdory. Ciach, ciach. I tutaj też damy trapdory. To powinno mi bez problemu pozwolić przeskoczyć dalej. Nie! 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 Kurde! Kurde! <laughs> Ja pierdzielę! Nie mogę uciec. Ale okej, mamy pierwszą możliwość, pierwszą sytuację, żeby sprawdzić, czy kotwica działa na tym datapaku. Nie działa! Cholerka! Jasna! Jajaj! Muszę do Zetiego napisać, żeby mi tutaj ogarnął troszeczkę ten datapack tak, żeby y, z kotwicą to działało, bo na pewno miałem na kotwicy ustawiony y, respawn point. No dobra, no dobra, przynajmniej jedną rzecz mamy przetestowaną. W ogóle tu mam też twierdzenie, w niej nie byłem, w niej nie byłem, by można było tutaj się przejść i, yy, i zobaczyć, czy są gdzieś tutaj skrzynki z siodłem. Dobra, powiem wam szczerze, <laughs> też nie pamiętam, w którą stronę muszę iść, chyba w tym, ten teren wygląda mi w miarę znajomo. No dobra, chyba będę musiał polecieć sam, po koordynatach mniej więcej, nie? Czekajcie, tak, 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 te, to tędy ewidentnie było i tutaj zawsze musiałem gdzieś zeskoczyć sobie. Czy miałem gdzieś tu zejście? Już nie pamiętam. Gdzieś mam zapisane sobie na F dwa, czyli w screenie koordynaty tego miejsca i jest to sto dwadzieścia dwa na... Nie, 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 co ja gadam. Gdzie to jest mniej więcej? Ujeny, to nie, to jest z mojego Snapcrafta. To są ze Snapcrafta koordy. Okej, to prawdopodobnie jest jakieś dwieście trzydzieści na czterysta. Czyli w tym kierunku. Okej, tak, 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 pamiętam to doskonale, to ja tędy muszę iść. Tak jest, to nawet na odcinku chyba byłem. I spróbujmy tędy właśnie się przejść, bo to na... Kurczę, no na minus to nie za bardzo iść tędy. Tędy może przejdę, bo tędy raczej nie szedłem. Nie, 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 tędy na pewno nie szedłem. Cholera, nie pamiętam już, jak ja zginąłem, jak szedłem do tych moich itemów. Chyba mniej więcej jakoś tak, okej, okej, coś takiego to było. Tak, tutaj mam ten Warp Forest. No dobra, moi drodzy, już wiem. Tu niestety muszę zeskoczyć. Ała. Nie będzie łatwo, nie będzie lekko. Tak, jest mój crafting. No to mniej więcej już chyba trafię do nas, do tej, powiedzmy, naszej bazy. Tak, to chyba jakoś tędy się szło. Czekajcie, dalej, dalej, dalej. dwieście kratek jeszcze jakieś mamy do naszej piknej bazy. Chociaż ciężko to bazą nawet nazwać. To jakoś tędy? Hmm, chyba muszę sobie mimo wszystko zrobić jakiś drewniany tutaj ekwipunek, wiecie, i chociaż kilka kilofów, bo inaczej ja się przez to nie przebiję. No dobra, jakiś tam ekwipunek drewniany mam. Przy okazji mam tutaj brązowe grzybki, jeszcze jakby muchomorki się trafiły, to byłoby cudownie. Szczerze mówiąc, nie patrzyłem za nimi tutaj nigdzie i chyba nigdzie ich tutaj nie ma.
Ajajajajaj. A szkoda, bym sobie od razu zupki zrobił. A wiecie, zupki by się mogły przydać teraz, zwłaszcza że nie mam co jeść. A głód troszkę już zaczyna doskwierać. Kolejne brązowe grzybki. Znaczy jeden grzybek. <laughs> To jest czerwony. Czekajcie, może gdzieś tutaj muchomorka dojrzę. No byłoby cudownie, ale muszę uważać też na pigliny, które lubią się tu pojawiać, a ja nie mam żadnej części... Yy, ło, złotej zbroi, to będą mnie atakowały. Skurczybyki, won, won mnie stąd. Jeny, czekajcie, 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 moi drodzy. Nie mam też netherracka. Muszę na szybko sobie coś nakopać. Chociaż kilka sztuk. Dobra, to powinno mi dać troszeczkę czasu, wiecie? Chociaż nawet nie wiem, czy one tu podeszły, ale dobra. Nieważne, lecimy sobie właśnie w górę, bo ja muszę się właśnie na górę tutaj, moi drodzy, dostać. Tam sobie normalnie jak człowiek wszedł, ale no niestety widzieliście, że pigliny mi troszeczkę chciały to uniemożliwić, więc na szybko ja sobie tutaj się przejdę w górę. O, kwarcyk! Kwarcyk to mi na Lovecrafcie by się przydał. W ogóle dziękuję, moi drodzy, za to, że tak licznie przybyliście na wczorajszy live z moją dziewczyną na Lovecrafcie na Facebooku. Było bardzo miło. Bardzo dużo osób też e, właśnie wpadło na tego live'a, co mnie mega cieszy. Bardzo wam dziękuję wraz z moją dziewczyną, której aktualnie przy mnie nie ma. O jeny! O jeny! Jak, jak mało. Wraz z moją dziewczyną niesamowicie wam dziękujemy i możliwe, że dzisiaj wieczorem również takowy live się odpali. Nie wiem, czy moja dziewczyna będzie chętna, czy nie. Jeżeli tak, to czemu by nie w sumie? Czemu by nie? Jeny, moi drodzy, trzymajcie kciuki, bo tu może się naprawdę za chwilkę to niezbyt fajnie dla mnie skończyć. Oj, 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 oj. Dobra. Byle gast mnie nie widział. Kurde, myślałem, że postawię sobie bloczek. Ja myślałem, że się na Endermana spojrzałem. To już byłby rip. Rip in pepperoni, moi drodzy. Rip in pepperoni i w sosie własnym. <laughs> Dobra, moi drodzy, chodźmy tutaj wyżej. Tak, to... O, o, o! Proszę bardzo, no moje kochane grzybeczki. W takiej trudnej chwili mnie uratują. Jak ja się cieszę. Czekajcie, tutaj sobie od razu robię właśnie miseczki. Jeszcze jeden brązowy grzybek by się przydał. Może gdzieś tutaj wyczaję. Gdzieś tu w okolicy. No nie, niezbyt, nie? Niezbyt. Gasteł! Gasteła ja nie lubię. Nie, dobra, to też sobie wrąbię. No, to też można wtrąbić. Dobra. Ja się tu rozejrzę jeszcze po grzybkach, no bo jak były muchomorki, no chociaż jeszcze jeden brązowy, tak żeby na zapas mieć. W ogóle muszę przestać biegać, wiecie? Ja cały czas jestem na jestem przyzwyczajony, żeby biegać z, wciśnie, z wciśniętym kontrolem. Dzięki temu cały, cały czas mam zbindowane bieganie. Ale no tutaj to nie jest dobry pomysł. No nic, nie ma, moi drodzy. Nie ma, muszę iść sobie dalej. Po koordynatach no to jakieś jeszcze sto pięćdziesiąt kratek w tę stronę, no i sto pięćdziesiąt w tamtą. Okej, to nie będzie łatwe, moi drodzy. To nie będzie łatwe, ale jakoś tam się przebije, no. Muszę dać radę. Chyba będzie okej.
No i jest chociaż brązowy grzybek. Szkoda, że ten Enderman tu też się kręci. No spoko. To ja sobie na szybko wykraftuję jeszcze jedną zupkę. I na razie jej nie jem. Czekajcie, czekajcie, czy ja w tej twierdzy byłem? Jeżeli nie, no to ja wiem już, gdzie będę chciał się wybrać po, w poszukiwaniu tego siodła. No nic, dobra. Moi drodzy, dalej jeszcze mam tam daleko. Dokładnie jeszcze dwieście... O, równut, równiutkie dwieście kratek. To ja muszę tamtędy iść i potem delikatnie skręcić sobie w lewo. To nie będzie łatwe zadanie. To będzie bardzo trudne. I ja kurde nie wiem, jak, jak powinienem się tam łatwiej dostać, bo jest jakaś łatwiejsza droga, ale teraz jej nie mogę znaleźć. Chyba nawet na odcinku wracałem kiedyś właśnie tą prostszą drogą. Okej, skorzystamy do amortyzacji z tego. Świetnie, no dużych obrażeń nie dostałem. Sobie to zjem. Przy okazji troszeczkę też tego zniszczę, no bo właśnie czasem dla amortyzacji mógłbym sobie to postawić. I może być całkiem git. Dobrze, że to jeszcze mam kawałek Warp Forest, czyli no Warp Forest jest najbezpieczniejszym w sumie biomem, jaki istnieje w Minecraft, nie? Obecnie. No ale tam już się zaczyna najniebezpieczniejszy biom, czyli Soul Sand Valley. Czy to jest Soul Valley? Nie, Soul Sand Valley to jest chyba, nie? Czyli pełno Soul Sandu, który mnie spowalnia, pełno mobów, które chcą mi zrobić krzywdę, pełno niebezpieczeństw i pełno bólu, smutku i niefajnych przeżyć. To ja już tutaj sobie wchodzę. No i mam jeszcze sporo kratek do przebicia. I to w ogóle jest sześćdziesiąty poziom, czyli ja sobie już wejdę, moi drodzy, troszeczkę wyżej. I to jest prawdopodobnie ten Soul Sand Valley, który jest w okolicy mojej bazy. I najpewniej to jest właśnie, znaczy bazy, szumnie nazwane bazą. No ale wiecie, tam gdzie sobie pomieszkuję. No i właśnie to jest ta twierdza, w której chyba ostatnio byliśmy, czyli w poprzednim odcinku. No dobra, już jestem na pięćdziesiątym trzecim poziomie. Do pięćdziesiątego dziewiątego dokładnie trzeba wskoczyć. A potem jeszcze jakieś sto pięćdziesiąt kratek w lewo. No nic, jakoś to musi być, moi drodzy. Jestem przynajmniej na odpowiedniej wysokości. To będzie trudne zadanie, moi drodzy. Ale damy radę. O, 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 twierdza. Twierdza. To jest bardzo nie... Aaa, kurde. Czekajcie, jak wystrzeli pociski. Jak wystrzeli pociski, wystrzelił, to musimy przebiec dalej. O kurde, szkielet. Ile glowstone'a, ile tych yy, blazów. Czekajcie, może to mi troszeczkę pomóc. Tak, to jest bardzo dobry pomysł. Troszkę ryzykowne, ale udanie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Czekajcie, to jest ten... Tak, to jest ten płomień, o którym wam mówiłem, moi drodzy, w poprzednim odcinku, ten lewitujący. Jesteśmy w domu! Cholera! Chyba. Nie patrz się na mnie, nie patrz się na mnie, nie patrz się na mnie, nie widź mnie. Ja tylko do domu biegnę. Dobra, i teraz mniej więcej chyba trzeba, moi drodzy, w tym kierunku iść, chyba w tym, dobra. Tak patrzę po koordynatach, bo na drugim monitorze mam odpalony screen z koordynatami tej mojej pseudobazy. Jest! Jest! Mamy to! Okej, już nie mogę, moi drodzy, ginąć, bo datapack nie uwzględnia właśnie respawnu. Będę musiał poprosić Zetiego, żeby... Czy dałoby się to jakoś ogarnąć? Nie, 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 błagam cię, Hoglin, nie tym razem, nie dziś, nie teraz, nie.
<laughs> Błagam cię, odpuść, odpuść, idź sobie, idź, zgiń, przepadnij. To jest, będzie niefajne. To jest, będzie, tak to ma sens. Okej, na razie hogliny tamte nie zniknęły. Ten niestety też nie. <laughs> A ich jest aż dwóch. Dobra, muszę tutaj mnóstwo, naprawdę mnóstwo tych niebieskich grzybków, moi drodzy, postawić. I jakoś te itemy moje muszę stąd wyciągnąć, nie? Jakim cudem? Przecież czanki muszą być załadowane. Aha, jeszcze mi uciekł tutaj hoglin, fajnie. <laughs> Nie, moi drodzy, jest bardzo nieciekawie, wiecie? Jest ultra nieciekawie, bo zniknął mi cały mój ekwipunek. Ajajajajajajaj. No i co gorsza... Nie! Kurde! Nie! Kurde! <laughs> Nie, moi drodzy. O nie, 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 nie. Tak być chyba nie może. Nie no. Ech. To jest bardzo nieudany odcinek, moi drodzy. Bardzo nieudany odcinek. Próba zrobienia farmy hoglinów mi nie wyszła. Ech. Cholera, cholera, no. Znaczy zrobiłem zagrodę, mam jednego hoglina, ale one są za mocne. Muszę je zrobić chyba, moi drodzy, w dole. Zrobić ją w dziurze. Przynajmniej jakieś wnioski po tym odcinku wyciągnę. Robię ją w jakiejś niewielkiej, bo niewielkiej, ale dziurze. Najpe- najlepiej właśnie na jakiejś krat- na jakiejś wysokiej, <laughs> tfu, na głębokości trzech kratek. No i wtedy faktycznie będę musiał ostrożniej je tam sprowadzać. Kurde! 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 Ojej. Nie, moi drodzy, wiecie co? Chyba będziemy na dziś kończyć, bo to jest naprawdę pechowy odcinek. <laughs> Nie, nie, nie. Farmę zrobimy porządną w kolejnym odcinku, bo no w tym raczej mi się to już nie uda. Za duże ryzyko. No i jeszcze muszę znowu dotrzeć do mnie do bazy! Okej. Okej. Okej, Minecraft. Okej. Nie wiem, czy ty mi próbujesz tutaj udobruchać, żebym jeszcze robił tę farmę dzisiaj, czy nie, ale mi się dzisiaj nie chce. A Minecraft zaraz i mnie ukatrupił, bo to był zlagowany ten, zlagowany upadek. No i moi drodzy, mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobało, chociaż nie wiem, co w tym odcinku mogło wam się podobać. Próba zrobienia farmy hoglinów? Chyba jedynie to.
No nic, moi drodzy, trzymajcie się, życzę wam wszystkim bardzo serdecznie, oczywiście wesołych świąt, udanych prezentów, no i przede wszystkim, mimo tego, co aktualnie mamy na świecie, dobrze spędzonego czasu, chociaż z najbliższymi, bo wiadomo, że zbyt wielkie i tłumne zgromadzenia rodzinne w tym czasie są niezbyt możliwe, ale miejmy nadzieję, że to jak najszybciej minie i tego, jak i wam, jak i sobie też oczywiście, moi drodzy, życzę. Trzymajcie się, moi drodzy, i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Cześć! A ja chociaż sobie pozbieram te grzybki, żeby bezpiecznie wrócić do domu.